Cześć, jest z nami kolejny zawodnik, tym razem z drużyny P W C.
Grzegorz Nguyen Khac.
Jakbyś mógł tutaj powiedzieć dwa, trzy zdania odnośnie meczu, który przed chwilą się zakończył?
Muszę nadmienić, że spotkanie zakończyło się nietypowym wynikiem jak na te rozgrywki, gdyż uzyskaliśmy wynik zero zero z liderującym Famurem. Przed spotkanie było dość wyrównane. Były momenty, kiedy to my przeważaliśmy, były też momenty, kiedy to oni mieli więcej z gry. W końcówce musieliśmy z siebie dać nawet dwieście procent, żeby utrzymać ten wynik, aczkolwiek jeszcze wcześniej mieliśmy sytuację, gdzie mogliśmy przełożyć ten mecz na naszą korzyść. Niestety nie udało się, ale szanujemy ten punkt.
Jeśli chodzi o sezon, który już tutaj wchodzi w taką no, zasadniczą fazę, jakie mieliście cele, jakie macie nadal cele, czy są one w, dalej w waszym zasięgu?
Przede wszystkim celem było osiągnięcie top cztery, czyli znalezienie się w tej fazie miejsc jeden cztery, co nam się udało zrealizować. Na pewno chcemy powalczyć o jak najwyższe cele. Chciałbym, żeby to było co najmniej trzecie miejsce. Wiadomo, ten remis gdzieś tam nas przybliża do tego celu, aczkolwiek pozostały nam jeszcze dwa trudne spotkania i musimy w nich dać z siebie absolutne maksimum.
dwieście procent i szeroka kadra to raczej będzie recepta tutaj na te, na te spotkania. Za tydzień y, fajne wydarzenie, bo będzie trójka sędziowska z Ekstraklasy. Jak się na to zapatrujecie? Motywuje was to, czy może jednak troszeczkę będzie was to stresować?
Oczywiście, że nas to motywuje, ponieważ jest to fajne pokazanie się wśród zawodowców, kiedy to oni może troszeczkę inaczej sędziują, może po-, troszeczkę inaczej podchodzą do pewnych sytuacji meczowych i fajnie jest też poznać ich perspektywę, jak oni gwiżdżą takie sytuacje, no i też na pewno będzie dla nich inna intensywność, gdyż tutaj jednak dużo więcej się dzieje szybciej w tak krótkim czasie.
Super, dzięki i do zobaczenia.
Dzięki, cześć.